Siemaneczko, witam. Wypadzik, słuchajcie, w sumie miałem nie nagrywać. Krótki wypad. Nie było czasu w tygodniu gdzieś skoczyć. Jakieś choróbsko mnie dopadło, także odpuściłem sobie sprzątanko również. Wybiorę się dzisiaj po południu. No, z ranka wyruszyłem na chwilę poszukiwań. Poletko oczywiście obok leśniczówki dalej. No i słuchajcie, taki guzior wpadł na początku. Dosyć ciekawy, ale straszny stan. Ale widać tutaj jakby herb. Nie wiem, ja tu widzę, słuchajcie, w tym herbie jakby drzewo, korzeń. Nie mam pojęcia, co to. Czy on tak miał iść? Kurde, nie wiem. Bez ucha. To jest pierwszy fant. Drugi fancik, jaki wpadł. To Weimarek, dyszka. Mennica berlińska. trzydziesty pierwszy rocznik. No i słuchajcie, teraz jest petarda. Nie zwalniamy tempa. Ostatnio nie było sreberka. Ja już zerknąłem. Zobaczcie, jest, jest piękny krążek, dwunastka. Jest kolejna dwunastka z tego pola. Wiem, że Maciej tutaj trafił dwunastkę. Zobaczcie. <laughs> Piękne sreberko. tysiąc siedemset sześćdziesiąty dziewiąty rok. Przed chwilką jeszcze nadjechał właściciel pola i nie miałem się czym pochwalić. Pokazałem mu zdjęcia medalików i krzyżyków i krzyżyka, które tutaj wpadły. Ale nic na świeżo. Ale piękny moniak. <laughs> Jest srebereczko piękne. Piękna dwunastka. Haha. Elegancko. Ostatnio, tak jak mówię, nie było sreberka. Jest początek, początek lutego, jest petarda. Oby cały miesiąc taki był. Elegancko. A tak pole przechodzone, słuchajcie. <laughs> Nie wierzę, na takim kurczę skrawku. Sam tu ostatnio śmigałem, gdzieś tam wpadł dzwonek, guziczek. Ja się dziwię, że jeszcze tu są sygnały. Pięknie. Lecimy dalej.
Słuchajcie, wieje strasznie. Mamy kolejną monetkę, dwa feningi, prusak. No, taki dostateczny stan. No i kolejny sygnał. Kolejna, słuchajcie, plomba solna z tego pola. Ładnie się zachowała. O. Bardzo ładnie wygląda. Sporo tutaj plomb. A tam gdzie plomby, tam i, i fanty. Zobaczymy dalej. Mam jakąś godzinkę, półtorej. Ale tak jak mówię, strasznie wieje. A słuchajcie, jeszcze przed chwilką coś mi wpadło. Ale wsadziłem w kieszeń kawałek. O, zaraz znajdę kawałek łańcuszka. Kurde, znajdę albo i nie znajdę. E, przy następnej okazji wam pokażę, gdzieś w kielnie wsadziłem, nie mogę znaleźć teraz. Kawałek łańcuszka z jakąś pierdółką. Jak, jakby breloczek. E, tak jak mówię, półtorej godzinki mam. Pośmigam tutaj jeszcze troszkę i wejdę w las. Zobaczymy jeszcze, co tam w lasku. O, widzicie, takie coś. Taka jakaś zawieszka z kawałkiem łańcuszka. Już na początku myślałem, że to <laughs> jakiś krzyżyk może. Niestety jakaś pierdółka. Ale słuchajcie, teraz fajny, fajny sygnał. Jest coś na kształt klamerki. Kurczę, nie mam szczoteczki. No ale coś ładnego. Jakiś bukiet kwiatków. No nie wiem, co to jest. Czy to spinka jakaś była od włosów? Chyba raczej nie. Widać tutaj był chyba zawiasik. No coś ładnego. Coś ładnego. Delikatnie przetrzemy. O, jak się świeci. No coś super. Super zdobionko. Dobra. Słuchajcie. Jeszcze kawałeczek na polu i śmigam do lasu. No słuchajcie, ostatni sygnałek. Kopniemy razem, całkiem ładny. Przypuszczam, że jakaś monetka. Albo guziczek.
Zaraz się okaże. Jest plomba. Strasznie wieje. Plombeczka. Dobra. Zmykamy w lasek. No i słuchajcie, mamy mamy sygnałek. Dosyć ładny. Kopiemy razem. pięćdziesiąt cztery, pięćdziesiąt pięć. O, jest guzior. O, słuchajcie, jakiś ładny. Kurczę, nie wiem, czy będzie widać, bo zachmurzenie jest, ale jest orzełek. Może ściągnę, ściągnę rękawiczkę. Kurczę, jest wgnieciony. Ale jest orzełek, jest orzełek. Brakuje tutaj tej drugiej części z uszkiem, ale kurczę, nie wiem, co to za guzik. To jest prusek jakiś? Orzełek, wydaje mi się, z koroną. Kurczę, szkoda, że, szkoda, że tak wgnieciony. No ale i tak cieszy. No fajnie. Dobra, słuchajcie. Dowiem się, co to za guzior, dodam info. Na razie lecę dalej, bo szkoda czasu. <laughs> Słuchajcie, <laughs> żeby tradycji stało się zadość. Jest kolejny. Ale piękny. Jest i ucho. Super. Ale super fant. Brak Jezuska, co prawda, ale no super, mega, <laughs> mega. Jest krzyżer. Kolejny. No słuchajcie, nawet jeszcze kawałeczek był. Jak widzicie, łańcuszka przed chwilą się zerwał, ale jest ucho całe. No pięknie, pięknie. <laughs> Słuchajcie, idę już swoimi śladami starymi. Wolniej. No i jeszcze jakieś fanty wpadają. Mega. No już jest wypad zaliczony, jest sreberko. Jest krzyżyk, jakieś tam guziczki, także mega. Piękny fancior. Super. O, ale wieje, wieje strasznie. Dobra, lecimy dalej. Mam jeszcze chwilę czasu. Może jeszcze coś wpadnie. <laughs> Słuchajcie, ślad tutaj na śladzie. <laughs> Jeden obok drugiego, ale jeszcze coś wpada. Przed chwilą wpadł guzik, a teraz zmiażdżony naparstek, ale pierwszy raz takiego widzę z jakimś szkiełkiem w środku. Szkiełko albo plastik, nie mam pojęcia co to. Coś takiego. No szkoda, że zagięty. Także jeden chyba z ostatnich fantów dziś. Zmierzam do auta. Także dodam fotki wszystkiego. Tam jeszcze jakieś moniaki wpadły, ale nie nagrywałem fenolki, jakieś guziolki. Wszystko dodam w podsumowaniu, w fotkach. Także gdyby nic nie wpadło, pozdrawiam i do następnego.